No i tutaj pewnie będę jedną z nielicznych, która powie tak, dlatego że jeśli trafiamy na dobrego pośrednika kredytowego lub dobrego doradcę, w zależności od tego, czy płacimy, czy nie płacimy mu wynagrodzeniem, powinniśmy złożyć do jednego, chyba że mamy bardzo złą sytuację i jest to wątpliwe, że możemy uzyskać, czyli ryzyko odrzucenia wniosku przez bank jest bardzo duże. Natomiast co do zasady, tak, jeden. Jak trafiamy na dobrego pośrednika, jeden wniosek w zupełności wystarcza.
Według mnie nie, dlatego że zawsze warto zabezpieczyć się kilkoma wnioskami z kilku powodów. Pierwszy jest taki, że po pierwsze, jeżeli jeden bank nas odrzuci, a mamy mało czasu, no to wtedy zaczyna się stresik. Natomiast dodatkowo BIK wprowadził jeszcze taką zasadę, że wnioski złożone o ten sam produkt hipoteczny, o ten sam produkt kredytowy, w tym przypadku hipotekę, są traktowane jako jedno zapytanie, bo tutaj wiele osób boi się, że jak złoży do kilku banków, to ten scoring kredytowy im spadnie, a aktualnie jest to nieprawda.